Cześć, z tej strony DILLTEK. W dzisiejszym odcinku przygotujemy się na Roselia Community Day. Shiny Roselia do zdobycia. Kto jeszcze nie ma Shiny Roselii? Ale również polecam dokładnie obejrzeć ten odcinek, ponieważ dzisiaj dawno czegoś takiego nie było. Na moim kanale do wygrania karta Google Play, także możecie kupić sobie Kanto Tour Ticket na dwudziestego stycznia, jeżeli oczywiście wygracie. Zapraszam na odcinek. Także dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez... Nie ma sponsora, żartowałem. <laughs> Ale Roselia, najpierw zaczniemy od Roselii. Roselia Community Day w niedzielę siódmego lutego, tak, od jedenastej do godziny siedemnastej, czyli mamy sześć godzinek standardowo, tak, teraz w tym czasie naszym. E, więc e, sześć godzin na zdobycie Shiny Roselii. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, kto jeszcze nie ma Shiny Roselii, no bo ja już mam tego po... Pff. Ale dobra, to później przejdziemy. Generalnie jeszcze Was przygotuję z grą, ale to za chwilę. Infografika, jak widzicie tutaj ładnie jedenasta, siedemnasta, Roselia Community Day, trzy godziny incense, więc dwa incense, e, dwa incense są nam potrzebne na to, żeby zapełnić całe te sześć godzin. Tylko pamiętajcie o tym, żeby wrzucić je po godzinie jedenastej, tak? Bo jak wrzucicie <laughs> dziesiąta pięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze będziecie mieli tylko godzinę incensa, więc po godzinie jedenastej wrzucamy incensy, dwie sztuki, więc no nie jest to dużo. Jeżeli oczywiście kupimy sobie, tutaj mamy specjalną paczkę, tak jak zawsze, jednorazowy zakup, tak, mamy paczkę Community Day i w niej mamy tym razem Elite Fast T M K, cztery incensy, cztery super inkubatory i trzydzieści Ultra Boli, więc w miarę, miarę spoko. Jeżeli oczywiście Elite Fast T M K ktoś nie potrzebuje, no to e, spoko. Bardziej chyba Charge T M K jest potrzebna niż Fast. No ale no zależy. <laughs> Ja na przykład zbieram to, jak będzie kiedyś potrzebne, to oczywiście sobie pewnie tą paczkę zakupię. Także bonusem, jeżeli chodzi o Community Day, to mamy jedną, jedna czwarta dystansu na wykluwanie jajek, więc takie jajeczko dwukilometrowe będzie się wykluwało po pięciuset metrach, tak, jeżeli wrzucimy w, w zwykły inkubator. I nie wiem teraz, jak to jest z tym eventem Team Go Rocket, bo mamy jeszcze połowę dystansu, więc dwieście <laughs> metrów na wyklucie jajeczka? Chyba, chyba tak to będzie działać. Teraz, teraz nie wiem dokładnie, nie sprawdzałem, nie, nie czytałem, ale jeżeli tak to będzie działać, no to bardzo, bardzo szybciutko będą wykluwać się nasze tutaj jajeczka dwukilometrowe. No oczywiście, jeżeli chcecie wrzucić sobie, nie wiem, dwunastokilometrowe jajka czy dziesięciokilometrowe, żeby szybciej po prostu je wykluć, no to musicie je wrzucić tak po godzinie jedenastej, tak? Tak samo jak z incensem, więc tutaj no trzeba o tym pamiętać, żeby nie wrzucić za szybko, chociaż i tak z tym Team Go Rocket eventem e, te jajka klują się bardzo, bardzo szybko. Także to jest bonus numer jeden. Bonus numer dwa to są ekskluzywne ruchy. Będzie to WEATHER Ball na Charge ataku i BULLET Seed na faście. Także chyba po raz pierwszy, nie wiem, teraz już, już tyle eventów było, że naprawdę wszystko zapominam. Po raz pierwszy mamy chyba taki tutaj Community Day, że mamy i Fast, i Charged. Nie przypominam sobie, czy było coś takiego innego. Dajcie znać w komentarzu, ale chyba, chyba nie. Więc tutaj moim zdaniem to jest bardziej pod P V P, ale jeśli chodzi o Roserade, tak, no to Roserade z tego co czytałem pod P V P, no to Great Liga w miarę spoko, Ultra troszeczkę słabiej, a Master to już raczej w ogóle <laughs> nie ma tam podejścia, jeżeli chodzi o P V P, tak, jeżeli chodzi o Go Battle League, więc no warto sobie zrobić, tak, jak jeżeli mamy odłożone Roserade na, znaczy, czy Roselię na to e, Community Day, no to oczywiście warto sobie jakąś tam sztukę, dwie zachować, żeby to po prostu było, jakby było potrzebne, jakby nagle się stało metą, oh my god i w ogóle. <laughs> Ale no raczej, raczej, raczej nie, raczej nie, raczej tutaj e, Great Liga to raczej może, może się przyda. Na pewno będziemy musieli uważać w tych pierwszych dniach na to, bo pewnie będzie dużo <laughs> Roserade się pojawiało w Go Battle League. Ale to tyle. jedna czwarta dystansu, trzy godzinny incense. Nie mamy lurów, tak, trzy godzinnych, więc trzy godzinny incense i ekskluzywne ruchy na faście BULLET Seed i na Charged ataku WEATHER Ball, więc no BULLET Seed bardzo, bardzo szybko ładuje tą energię, a WEATHER Ball tutaj też kosztuje mało energii, więc no spamuje, tak? Czyli to taki jakby Cherrim, Sunny Cherrim. Tutaj już mieliśmy tą właśnie sytuację. Sunny Cherrim ludzie używali na, w Go Battle League, czy też na Silphie. No BULLET Seed bardzo szybko ładuje, WEATHER Ball no to praktycznie spam jest. No i Sunny Cherrim miał albo Dazzling Gleama, albo Solar Beama, więc tutaj <laughs> Mógł bajtować, mógł bajtować tym Weather Ballem, a później po tarczach oczywiście Weather, fu, Solar Beama rzucać. No ale dobra, to <laughs> się rozgadałem na temat Shiny Cherima, a tutaj mamy główny temat, Roselia Community Day. Także oczywiście będzie specjalna, specjalny research do kupienia za dolara, czyli tam, nie wiem, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć chyba w sklepie, więc też tam dodatkowe jakieś candy będą jak zwykle ostatnio, chociaż ja tych swoich e, nie kupuję, <laughs> znaczy nie wykonuję, o tak, zawsze zapominam, że trzeba to wykonać i później to wszystko siedzi. Chyba mam jeszcze Electabazy do złapania e, za grudzień. <laughs> No ale dobra, to mniejsza z tym. Będziemy oczywiście mieli do kupienia. Paczka, to już Wam mówiłem. pięć zdjęć możemy zrobić z y, snapshotów, pięć, więc będziemy mogli jeszcze dodatkowo pięć Roseli sobie y, złapać. Kanto Tour ticket, jeżeli oczywiście już zakupiliście wcześniej, to ten research będziecie mieli pewnie, więc tak, jeżeli przed trzecim lutego y, zakupiliście ticket, no to y, będziemy mieli to oczywiście za darmo. Jeżeli chodzi o Budew, Budew z jajeczka to jest cztery osiemdziesiąt cztery, cztery osiem dziewięć, czterysta osiemdziesiąt dziewięć C P to jest setka, yy, więc no, na takie coś z jajeczek polujemy. Pewnie tych jajeczek, jeżeli będziecie dużo wykluwać, to sporo tych Budew się wykluje. Ja już to za chwilę Wam pokażę. I oczywiście czasowe zadania na SINNOH Stone, jeżeli ich nie macie, no to SINNOH Stone, żeby ewoluować oczywiście Roselię w Roserade, tak, no bo tutaj sto candy jest potrzebnych plus SINNOH Stone. Więc to jeśli chodzi o Community Day z Roselią. Dla mnie, tak wiecie, bez szału, <laughs> bez szału. Yy, raczej, raczej tutaj Roserade, wiadomo, Roserade jest generalnie najlepszym Pokemonem typu roślinnego, tak, jeżeli chodzi o nie Mega i nie Shadow, tak, bo Shadow robią większy damage, ale jeśli chodzi o taki pure, yy, tak, czysty Pokémon, który no, robi damage z typu roślinnego, czy tam trawiastego, to oczywiście najlepszym jest Roselia i to jest wtedy Rose, fu, Razor Leaf i Grass Knot. Chociaż nie wiem, czy BULLET Seed będzie lepszy, nie, będzie Razor Leaf pewnie będzie lepszy, jeżeli chodzi o e, rajdy i gymy, tak? Jeżeli będziemy tutaj atakować. Jeśli chodzi o moje poksy, pamiętajcie oczywiście o Fast Catch Tricku. Jeżeli ktoś chciałby się bardziej przygotować, to oczywiście są moje poradniki wcześniejsze. Tak, tutaj klikamy, przytrzymujemy malinki, czy tam po prawej pokebole. Klikamy wyjście po rzuceniu, oczywiście i poks jest generalnie złapany, tak? No, tak samo tutaj pokebola trzymamy. To wcześniej pokazywałem, jeżeli ktoś chce zobaczyć dokładnie, powoli, jak to wygląda, to oczywiście może sobie przejść w wcześniejsze odcinki z, z poradnikami. Tam praktycznie, oj, nie trafiłem Excellenta, tam praktycznie wszystko tłumaczę tak, yy, no dokładniej, o tak powiem. Roselia plus Rosel, Roselia. Ok, więc no ja już jedną setkę mam wymaksowaną, Razor Leaf Grass Knot, tutaj parę sztuk jest zrobionych, dziewięćdziesiąt osiem, jakieś Lucky, Shiny, yy, tutaj od Rico, yy, Strade'a, wymaksowano do czterdziestego levela, <laughs> oczywiście, musicie mi to wybaczyć. I tutaj mam jeszcze setki oczywiście jakieś do zrobienia, ale no zobaczę, chyba zrobię sobie jedną sztukę i tą jedną sztuką, jaką sobie zrobię, to będzie ten Budew tutaj wykluty z jajeczka na Community Day, <laughs> na Machopa, ale śmiesznie. I tutaj taki tip, pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie odblokować drugi atak, wyklujecie dobrego Budew, to odblokujcie od razu na Budew atak, tak, bo on kosztuje dziesięć tysięcy Stardusta, a jeżeli na przykład no, przejdziemy tutaj na tą setkę, która już jest Roselią, no to ten atak będzie kosztował pięćdziesiąt tysięcy, więc troszeczkę dustu możecie stracić, <laughs> ale yy, mówię, no jeśli wyklujecie, tak, tutaj no nie wiem, dziewięćdziesiąt osiem, no tego raczej nie będę robił, czternaście ataku, yy, ale jeżeli wyklujecie, to widzicie, tu mam sporo Shiny Budew już też wyklutych, więc no dla mnie ten Community Day raczej jest taki bez szału. Yy, więc no tutaj dziesięć tysięcy Stardusta kosztuje wykupienie drugiego ataku, jeśli oczywiście wyklujecie dobrego Budew i będziecie chcieli go zrobić, tak? I teraz no jeśli yy, ja już tutaj, chociaż mamy dwie godziny na ten move do zrobienia po evencie, no to pewnie sobie zrobię później, nie będę robił ewolucji, ale zazwyczaj przygotowuję sobie już na Roselię te Pokemony, które chcę ewoluować, żeby po prostu no, nie tracić na tą ewolucję na Roselię i później na Roserade, tylko od razu już przygotowane, podpisane, które mam ewoluować. Teraz nie wiem nawet, czy mam jakiegoś pod P V P, chyba mi się wydaje, że nawet nie mam, więc no po prostu wtedy no czas tylko marnuję na, na to, żeby zrobić e, jedną ewolucję, a nie dwie. No ale mówię, no z tym dwugodzinnym e, eventem, znaczy z tym dwugodzinnym ewolu-, z dwugodzinną ewolucją, matko, ale się zakręciłem, dwugodzinną ewolucją po Community Day, Community Day, tak, czyli od siedemnastej do dziewiętnastej, to wtedy yy, tam można robić, tak, no bo nie ma nic innego, Roselia Shiny się skończy, <laughs> no wtedy na pewno yy, można tę ewolucję robić.
Także dobra, to jeśli chodzi o Community Day, teraz konkurs. Karta Google Play siedemdziesiąt pięć złotych. Jeżeli chcecie ją wygrać, oczywiście musicie subskrybować kanał i publicznie subskrybować kanał, żebym widział, że subskrybujecie mnie. E, tak, no bo no chcę tutaj dać konkurs moim os- osobom, które mnie oglądają, wspierają, tak, no subskrybują kanał, a nie komuś, kto se przyjdzie i będzie chciał wygrać <laughs> kartę Google Play za siedemdziesiąt pięć złotych, tak, więc będziecie oczywiście mogli sobie kupić Kanto Tour Ticket za tą kwotę, no na resztę będziecie mieli pewnie na końcy <laughs> albo coś, na jakieś rajdy, więc no bardzo, bardzo fajna sprawa. A żeby wygrać, to wymyśliłem, czy wymyśliłem, nie miałem nic innego do wymyślenia. Musicie trafić, ile będę miał Shiny Roseli na Community Day, yy, licząc wyklute Budew. Tak, więc no musicie zobaczyć, ile w poprzednich odcinkach miałem Shiny, ile miałem wtedy, ile wyklułem. Shiny Magby się wykluwał, <laughs> Shiny Elekid się wykluwał, więc takie jest zadanie. Subskrybować kanał publicznie, oczywiście, żeby wi-, żebym widział. Pierwsza osoba, tak, no ja widzę, które komentarze są pierwsze, więc pierwsza osoba, która napisze komentarz i trafi tą liczbę. Jeżeli ktoś nie trafi, to pierwsza osoba, która będzie najbliżej, tak, yy, o jeden, czy też o dwa, no zobaczymy, jak to będzie, jak to będziecie pisać w komentarzach. Ta osoba wygrywa e, kartę Google Play za siedemdziesiąt pięć złotych, także no mówię, dawno czegoś takiego nie było. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście łapkę w górę z-, zostawcie pod odcinkiem. I mówię, yy, pod, do końca tygodnia na pewno wrzucę odcinek z Community Day, bo teraz będę miał troszeczkę zalatany ten tydzień, więc odcinki mogą się pojawić troszeczkę później, jeśli chodzi o to, ale no na pewno przed dwudziestego stycznia, przed Kanto Tour, e, będziemy tutaj mogli tą kartę Wam wydać. I tak jak mówię, publicznie subskrybować kanał, żebym widział i ile zdobędę Shiny Roseli plus Budew, tak? Czyli łącznie możecie napisać, nie wiem, czterdzieści, tak, czy czterdzieści pięć i wtedy na przykład wykluję pięć Budew i będzie czterdzieści Roseli, to wtedy wygrywacie. I tak jak mówię, pierwszy komentarz, który napisze, komen-, yy, który napisze, ile będę miał Shiny, bądź też będzie najbliżej, wygrywa tą kartę Google Play. Także z mojej strony to by było na tyle. I pamiętajcie, jeżeli chcecie się bardziej przygotować, to możecie obejrzeć moje poprzednie odcinki, tam jest pokazane dokładnie wszystko, shiny checki, tak, jak robić, e, czy fast catch trick, jeżeli jeszcze go nie umiecie. Tyle. Z mojej strony zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!